Okazuje się, że wiele par jest ze sobą bardzo szczęśliwych. Tylko co jest ciekawe, nie wiedzą o tym. Dzisiaj troszeczkę o smaku życia. Wspominaliśmy tutaj już kiedyś, że jeździmy na takie, organizujemy takie spotkania warsztatowe, weekendy dla małżeństw, dla rodzin i często do nas podchodzą jakaś para po jakiejś tam konferencji i mówią, z czym mają problem, chcą, żeby im coś doradzić, żeby im w jakiś sposób pomóc. I na podstawie takich kilku par można by wywnioskować, że w zasadzie większość małżeństw, które przyjeżdżają na takie spotkania, ma duży problem ze sobą. Coś się tam dzieje, coś jest coś nie tak. I zrobiliśmy kiedyś badania jakości związku. Przeprowadziliśmy takie testy, zresztą opracowujemy taką baterię testową właśnie do badania jakości związku. I ku naszemu zaskoczeniu, bardzo miłemu zaskoczeniu, okazało się, że większość z tych par ma ogromną satysfakcję z tego bycia razem ze sobą.
I mają duże zasoby. A te nieporozumienia, które zgłaszają, to jest taka kropelka w całym ich życiu.
I co ciekawe, o tym nie wiedzą. O tym nie wiedzą. Jest takie wyobrażenie na temat związku, że dążymy do tego, żeby tak wyjść na szczyt, usiąść sobie tam i żeby było tak fajnie.
I rozkoszować się.
I żeby było tak jak to przy tym komineczku, tak cieplutko, to nam tak grzeje w plecy, żeby tak było fajnie.
Tak.
I żeby, i to jest taki, i tak jest super, i tak jest błogo.
I, i, chcemy, i chcemy, żeby tak było cały czas.
Życzymy wam tego. I chcemy, żeby...
Właśnie chodzi o to, że chcemy, żeby to było ciągłe, żeby to był konstans.
Ale w naszym życiu okazuje się, że to są momenty. Że to są momenty jakiejś stabilności. Naturalnym stanem związku jest destabilizacja.
Niestety, chociaż to nie brz-, nie brzmi za dobrze, ale tak jest.
Naturalnym stanem naszej psychiki jest destabilizacja, mhm. czyli to, że żyjemy w jakiejś niepewności, yy, że żyjemy w jakimś lęku, że coś nas denerwuje, coś nas złości, źle się czujemy. To jest naturalny stan i to jest norma. To nie jest coś, co odbiega od normy. I teraz yy, przyglądając się swojemu związkowi, warto zwrócić na to uwagę, czy my przypadkiem nie żyjemy w szeroko rozumianej normie.
To znaczy, że mamy te momenty takiego slow life właśnie, takiego ciepełka, że się rozkoszujemy, że jakby spijamy śmietankę naszego życia, ale są też momenty, gdzie jesteśmy poddenerwowani, jesteśmy zestresowani, y, coś się dzieje, coś się wydarza, życie jest dynamiczne, nie ma takiego spokoju i to jest właśnie ta norma.
Macie małe dzieci i siadacie przy stole, święta i tak byście chcieli, żeby Jasiu tak dał Małgosi, co podał i mówi, jedz siostrzyczko słodka, tak? Żeby ta nastolatka zeszła na dół, a ona właśnie powiedziała, że nie zejdzie i ma nas w ogóle gdzieś. Żeby, żeby nikt nikomu nie dokuczał i żeby była taka rodzinna atmosfera. To nie jest rodzinna atmosfera. To jako psycholodzy to byśmy się niepokoili, gdyby coś takiego było. To jest właśnie rodzinną atmosferą, że tam jest pełno dynamiki.
Mhm.
Że tam jest, że tam się cały czas coś dzieje. I my jako rodzice, również żyjący w destabilizacji i w różnych stresach i napięciach, ogarniamy to jakoś, tak?
Mhm.
I ogarniamy też swoje małżeństwo. I po czym poznać tą, tą normę w związku? To, że jesteśmy na bieżąco, czyli że wiemy, co u nas słychać, tak? Czyli yy, co tam w pracy, czym się martwisz, co u ciebie. To jest bardzo ważne kryterium, że ja znam moją żonę, żona zna mnie i, i to jest jeden z takich punktów.
Mhm.
W związku jest, można poznać tą normę, że jest yy, afirmacja drugiej strony. I jak ten twój mąż chodzi za tobą i ci cały czas mówi, że jesteś przepiękna i prześliczna, to jest, to, to jest właśnie to. A ty się oganiasz i mówisz, dobra, muszę to ugotować, muszę to zrobić, ale jest ci gdzieś miło.
Ale też, y, łapiesz te momenty, że docenisz, że mąż zrobił coś dobrze, pochwalisz go, jesteś dumna z niego i dajesz mu, y, dajesz mu poznać, że jesteś z niego dumna. Nie chowasz to w sobie, żeby przypadkiem nie rozwydrzył się, żeby przestał coś tam robić, to co wzbudziło twoją dumę, ale, ale wiemy o sobie, wiemy o sobie, że i co nas martwi, i czym się aktualnie zajmujemy, i wiemy o sobie, że to, że podziwiamy się nawzajem, że doceniamy się nawzajem.
I to, to widać w oczach. I kobieta patrzy, jak on patrzy i ona widzi, kiedy on dobrze patrzy, tak?
Mhm.
Czyli, że, że on jest zachwycony nią. I to jest. I my tego możemy w ogóle nie zauważać. Że jest tak normalnie, że pije się, pijemy tą kawę, że y, zrobić ci herbaty, a co, może dzisiaj obejrzymy jakiś film, a ja sobie pójdę poczytać książkę. Jest normalnie. Jest bardzo prosto, jest zwyczajnie. Y, Innym takim przejawem takiej normy w związkach jest y, taka uważność na siebie, czyli jak na przykład, nie wiem, żona wychodzi do pracy i mówi, ale miałam dzisiaj sen, ale to ci opowiem, jak wrócę. I ona wraca, a mąż mówi, miałaś mi opowiedzieć, co ci się tam śniło.
Mhm.
To on pamięta.
Mhm.
I to jest, nie, to jest potężny sygnał dla niej.
On, on pamięta i jest ciekawy, co takiego się zadziało, że żona wstała, y, jakoś tam niewyspana, y, coś ją wzburzyło w czasie nocy, y, co się, co się zadziało. On właśnie jest ciekawy.
Skąd te emocje?
W związkach właśnie tych takich, w tych, w tym, które mają ten smak życia, jest też coś takiego, że rozwiązują tylko te problemy, które się da rozwiązać, które są w stanie rozwiązać teraz.
Mhm.
Że nie tkwią w takim patosie, takim, znaczy, przepraszam, w takim pacie, tak?
Mhm.
Czyli, że jest coś takiego, że no po prostu no nie wiemy dziś, tak? Gdzieś żona chce, żeby na przykład córka nie jechała tam, a mąż mówi, niech tam jedzie i niech się uczy życia, tak? I, i nawet się o to pokłócą, nawet jest duże spięcie, ale to oni nie musimy tego rozwiązać. Po prostu to zostawiamy. Nie, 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 nie depczemy tak w miejscu, żeby gdzieś tam na takim boksowaniu się tylko skupiać.
Charakterystyczne dla związków y, takich trwałych i y, mających satysfakcję jest też to, że dzielimy się władzą. Czyli nie jest tak, że ja zawsze mam rację, a ty zawsze musisz tą moją rację uznać.
I to jest, i to jest bardzo intuicyjne, tak?
Mhm.
Czyli że, że, że na przykład, no nie wiem, żona, żona pakuje walizki, a mąż planuje, gdzie, je, gdzie jedziemy, tak? I jak tam dojechać. I to jest taki bardzo naturalny podział tych obowiązków. Para wchodzi w te role swoje, tak? Że kto się czymś zajmuje, wymieniają się też tym, ale to jest, to jest jakieś takie, takie bardzo proste. To ma smak. To ma smak. To jest, to żadne fajerwerki, to no okej, no drinki na Bahamach, no może, może czasami się tak zdarzy, tak? Ale smak ma ta, ta prostota, ta zwyczajność. I spotykamy właśnie wiele par, które kiedy im o tym mówimy, mówią, my tak mamy, tak? Jedna pani mówiła, że coś takiego, taka starsza już mówi, a to chyba my to mamy. A ja mówię, no a po czym to pani poznaje? Bo jak zawsze chodziłam z mężem do sklepu i raz go noga bolała i poszłam sama, a pani w sklepie mówi, a gdzie mąż? Tak? I to było takie, jakby tak odkryłam, że my jesteśmy tak zrośnięci ze sobą. I jest to takie zwyczajne i proste.
Mhm.
I tego życzymy wam i sobie.
Tak.
A i jeszcze zapomnieliśmy o seksie. Zapomnieliśmy o seksie. W slow life jest seks. Jest bliskość, jest dotyk, jest... I to para też czasami to ta noc jest właśnie tym, tym smakiem. To, że to, to, to nie musi być współżycie, wystarczy to przytulenie, cała sfera ta erotyczna, która, która funkcjonuje w związku.
Mhm.
Oni żyją w, jak, w jakimś tańcu takim godowym troszeczkę. I oni to mają. I to się dzieje.
Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału. Mamy takie plany umieszczać tam takie serie. Myślimy o była ona i on, myślimy o mamie i tacie, troszeczkę tak gdzieś przybliżyć rodzicielstwo.
Mhm.
Może też i o seksie gdzieś trochę po, tak porozmawiać. Piszcie, komentujcie, zgłaszajcie ewentualnie jakieś takie zapotrzebowania.
Jakieś zapotrzebowania na tematy.
Organi- planujemy też wydać takie, taką aplikację. Myślę, że będziemy to gdzieś tam szerzej troszeczkę o tym mówić, która by miała właśnie na zasadzie, miała na celu zbadanie jakości związku, tak żebyście sami mogli się jak gdyby zdiagnozować, żebyście mogli na różnych wykresach, analizach zobaczyć, jak funkcjonujecie, co jest waszą mocną stroną, co was motywuje, co was nie motywuje, jaki typ związku tworzycie.
Mhm.
To dla tych, którzy są bardziej zainteresowani tym, co się dzieje.
I też planujemy szkolenie.
Szkolenie online, tam już będzie troszeczkę więcej takiej, takiej wiedzy, możliwość też porozmawiania,
Tak. Podpowiedzi. Mhm.
tak żeby gdzieś w takim cyklu spróbować się tak systemowo zbliżyć i wejść w głąb tego, co się dzieje między nami.
Mhm. Tak.
No.
No to fajne, fajne to było, tak. Też mi się spodobało.
Słuchajcie, tamto, tamto to ściema.
To jest mój mąż.